Rzeszów świetnie wykorzystał możliwości płynące z naszego członkostwa w Unii.
Na dzień dzisiejszy możemy powiedzieć, że efekty tych wszystkich działań i włodarzy samorządów, i rady, i samych mieszkańców są widoczne i to po pierwsze poprzez cyfry, ale przede wszystkim poprzez określone rozwiązania, określone inwestycje, z których korzystają naszych mieszkańców, bo przecież nasza misja to służba mieszkańcom.
Wartość inwestycji zrealizowanych w Rzeszowie przy współudziale środków Unii Europejskiej to od 2004 roku prawie miliard złotych.
Tak dokładnie to na dzień dzisiejszy kwota około 966 milionów. To jest wartość zadań, które były, są lub będą realizowane przy wykorzystaniu funduszy europejskich, a wysokość wsparcia w tej kwocie 966 to ponad 600 milionów środki unijne.
Gro tych środków zainwestowano w infrastrukturę komunikacyjną.
To zadania, w wyniku których powstały nowe drogi, a nowe drogi takie jak między innymi łącznik, obecnie kontynuowany do węzła wschodniego z autostradą IS-19, to modernizacja prawie wszystkich ulic w ciągu drogi krajowej numer 4, to również poprawa, modernizacja dróg powiatowych.
Sztandarowym projektem jest program poprawy wody pitnej dla aglomeracji rzeszowskiej.
Projekt, na który pracowaliśmy bardzo długo, na ponad 157 milionów, z czego dofinansowanie unijne ponad 56 milionów. W wyniku tego projektu Rzeszów, nasi mieszkańcy, ma możliwość korzystania z wody, można by powiedzieć, o najlepszej jakości w Polsce i nie tylko, poza granicami. Dlatego, że podczas modernizacji stacji uzdatniania wody, podczas unowocześniania technologii uzdatniania wody wykorzystaliśmy jak najbardziej nowoczesne technologie uzdatniania wody.
Zmodernizowana płyta rynku, podziemna trasa turystyczna z punktem informacji turystycznej to kolejne inwestycje z wykorzystaniem środków unijnych.
Tego brakowało w Rzeszowie na odpowiednim poziomie. Bardzo projekt wysoko oceniany w Polsce, w którym właściwie byliśmy pilotem, pilotażowo realizowaliśmy projekt Resmana. Etap pierwszy na nas Nas podglądano, od nas się uczono w tym zakresie. W tej chwili przygotowywujemy się do kontynuacji budowy sieci szerokopasmowej. Będzie to Resman etap drugi na kwotę prawie 18 milionów złotych.
Następne projekty to zadania z zakresu infrastruktury sanitarnej.
Bardzo ważnym dla nas projektem, którego ważność została podkreślona podczas powodzi w pierwszej połowie tego roku, to budowa kanału ulgi dla rzeki Mikośka. Wybudowany kanał o przekroju ponad 2,5 metra pozwolił nam podczas ostatnich powodzi w lipcu, a wcześniej jeszcze w maju, ująć nadmiar wody Mikośka i uchronić i przerzucić do Wisłoka i tym sposobem uchronić od zalania północną część miasta.
Niedawno oddany został do użytku nowoczesny budynek zespołu szkół gospodarczych.
Chcę powiedzieć, że mówiąc o inwestycjach w bazę edukacyjną, w tym zakresie mamy duże, duże osiągnięcia i jeszcze bardzo ambitne plany.
Środki unijne wykorzystywaliśmy we wszystkich dziedzinach życia, również przy rozbudowie szpitala miejskiego przy ulicy Rycerskiej. Powstał tam m.in. ośrodek balneologii, fizyko- i kinezyterapii za 4 miliony złotych, z tego 3 miliony to dofinansowanie.
To pozwoliło nam wykorzystać wody, ujęcie wód mineralnych i tym sposobem zaoferować dla naszych mieszkańców, mieszkańców Podkarpacia możliwość korzystania z rehabilitacji wodami solankowymi i skorzystania zabiegów innych w zakresie fizyko i kinezyterapii. Tak żartujemy czasem, że rzeszowianie nie muszą wyjeżdżać do sanatorium, bo swoje sanatorium mają przy ulicy Rycerskiej. W planie, który właściwie już zaczynamy przygotowywać dokumentacyjnie, jeszcze budowa małego baseniku na 28-26 osób, które będą mogły korzystać z kąpieli solankowych.
Młodsi wiekiem korzystają też z dobrodziejstwa naszego członkostwa w Unii. Wybudowano i wyposażono m.in. Dom Kultury na Baranówce. Wyposażono rzeszowskie szkoły i przedszkola w nowoczesne pomoce edukacyjne. Rzeszów dużo inwestuje też w bazę sportową. Ogłoszono przetarg na rozbudowę stadionu miejskiego.
Na tę inwestycję mamy przyrzeczone Z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego mamy zawartą już umowę o dofinansowanie 6 milionów euro. Ostatecznie przetarg zweryfikuje, za jaką kwotę wykonamy ten pierwszy etap przebudowy stadionu, w wyniku którego powstanie prawie 5000 miejsc zadaszonych odpowiednio. Także uważam, że atrakcyjniejsze warunki korzystania ze stadionu to pewnie więcej widzów, oby tylko sukcesy naszych drużyn były wprost proporcjonalne do tego, jak będzie się rozwijał stadion.
Największe zadanie, jeśli chodzi o kwotę, to projekt zintegrowanego transportu publicznego.
Projekt na prawie 370 milionów, z czego dofinansowanie unijne to 300 milionów złotych. I tak w dwóch zdaniach, czego będzie dotyczył ten projekt, więc przede wszystkim działań, które powinny usprawnić transport publiczny, usprawnić, uczynić go atrakcyjniejszym dla pasażera, dla tego, który by korzystał z transportu publicznego. I w związku z tym, po pierwsze, będziemy poprawiać jeszcze drogi, ulicę Rejtana, ulicę Podkarpacką, ulicę Lubelską. Będzie w ramach tego projektu wybudowane bardzo nowoczesne włączenie ulicy Wyzwolenia do ulicy Warszawskiej. Będzie zakupionych ponad 70 autobusów wyposażonych w klimatyzację, w odpowiednie tablice informacyjne,
Wykonany będzie cały system inteligentnego transportu.
który będzie obejmował cztery systemy. System obszarowego sterowania ruchem drogowym, system tak zwany e-bilet, e-info i zintegrowana platforma cyfrowej transmisji danych. Czyli w ramach tego systemu będą w dalszym ciągu zmodernizowane skrzyżowania, tak aby wszystkie skrzyżowania były wyposażone w taką sygnalizację, która umożliwi po pierwsze priorytetowanie dla samochodów, dla autobusów komunikacji publicznej. Będzie odpowiednia sieć tablic zmiennej treści, które będą informowały o sytuacji na drogach, po to, aby przejazd był w miarę płynny.
Będą też nowe wiaty przystankowe i specjalne buspasy.
Inwestycje, o których mówiłam, spowodowały to, że Rzeszów znalazł się na pierwszym miejscu w kraju wśród grupy miast wojewódzkich pod względem wysokości środków na jednego mieszkańca. Rzeszów również ma pierwsze miejsce w kraju, jeżeli chodzi o procent wydatków inwestycyjnych sfinansowanych ze środków unijnych. I ma również drugie miejsce w kraju, jeżeli chodzi o wysokość środków inwestycyjnych per capita na jednego mieszkańca. A przy tym, chcę zaznaczyć, jest na drugim miejscu od końca, <clears throat> jeżeli chodzi o wysokość zadłużenia. I to jest dla nas wskaźnik bardzo budujący, bo nasze zadłużenie jest drugie od końca w grupie miast wojewódzkich. W obecnej gospodarce konkurencyjnej również i zdobywanie środków unijnych to duża konkurencja, zarówno na szczeblu kraju, jak i na szczeblu regionu. Trzeba w sposób bardzo profesjonalny, fachowy i w odpowiednim czasie przygotować się do możliwości złożenia dobrych, skutecznych projektów. Dlatego nie spoczywamy na laurach. To, co realizujemy, to jedno, ale równocześnie przygotowywujemy się już do kolejnych projektów, które będą już w przyszłej perspektywie finansowej po roku 2013.